Cześć! Pięć filmowych ciekawostek o Czymkolwiek. Pierwszym fabularnym e-learningu dotyczącym szkolenia wstępnego B H P. W rolę szefa filii firmy Czymkolwiek wcielił się Mirosław Zbrojewicz, znany między innymi z E równa się M C kwadrat, serialu Szać czy kultowych Chłopaki nie płaczą. Przez cały plan zdjęciowy nikt nie miał odwagi zagaić i nawiązać do słynnego sweterka, ani do owocu z drzewa, z rodziny różowatych. Czymkolwiek to sitcom i mokument w stylu The Office czy Camera Café, pełen absurdalnego humoru. Ale co ciekawe, spora część gagów i kwestii to historie inspirowane prawdziwymi wydarzeniami. Kto pracował w biurze, pewnie nieraz uśmiechnie się pod nosem, myśląc, skądś to znam. Początkowo Czymkolwiek miało być zbiorem skeczy, ale podczas prac kreatywnych razem z współtwórcą Bartkiem Błaszczyńskim doszliśmy do wniosku, żeby chciało się oglądać, potrzebujemy spójnej, trzyaktowej historii. I wtedy wśród pomysłów pojawił się Romeo i Julia Szekspira. Podział biura na dwie zwaśnione frakcje, tych, którzy przestrzegają zasad i tych, którzy je naginają, nagle zaczął układać się w opowieść. Gdy dwie frakcje toczą wojnę o wartości, rodząca się miłość staje się iskrą zmian w biurze i w sercach. B H P w wersji komediowej? Tak to sobie wymyśliliśmy. Fikcyjna firma Czymkolwiek ma swoje biuro w prawdziwym biurze. Zdjęcia odbywały się w siedzibie Massive Pixel Creation w Katowicach, kreatywnej przestrzeni pełnej geekowskich nawiązań i firmowej rury do zjeżdżania. Uwaga, tip. W rurze zjeżdża się znacznie szybciej, jeśli użyje się poduszki. Naszym celem było wyrwanie z myślowego trybu autopilota i pokazanie, że szkolenie B H P może być angażujące. W historii zdarzył się już film instruktażowy B H P, który na zawsze zapisał się w pamięci. Jesteśmy fanami kultowego, groteskowego filmu Staplerfahrer Klaus – Der erste Arbeitstag, czyli Klaus, operator wózka widłowego, pierwszy dzień w pracy. Mój niemiecki nie jest mocną stroną. Całość dostępna jest na YouTube. Polecamy miłośnikom B H P, ale uwaga, to humor dla widzów o mocnych nerwach. Dzięki za uwagę, a jeśli chcesz sprawdzić, jak wygląda pierwsze w pełni fabularne szkolenie B H P, wskakuj do świata Czymkolwiek. Tu bezpieczeństwo i higiena pracy wchodzą na luzie i z uśmiechem. Link do demo znajdziesz w komentarzu. Cześć!